Polska piłka, włącz to na ekran. Każdy fan futbolu wie, że to meka. Brzmi jak hymn stadionu, czujesz ten vibe?
Witam Was, moi drodzy widzowie, dzisiaj na kanale Marco Polska Piłka program Ekstraklasowi Gladiatorzy, czyli podsumowanie siódmej kolejki.
Kliknij subskrybuj, to twój piłkarski.
Odcinek nazywa się Siódma Bitwa, bo naprawdę tutaj wiele się dzieje w naszej PKO Ekstraklasie, a więc witajcie. Tu Ekstraklasowi Gladiatorzy, za nami siódma kolejka Ekstraklasy, kolejka, w której padły mury, runęły legendy, narodziły się nowe historie. To nie była piłka, to była walka na murawie, tak jak mówi tytuł, sami gladiatorzy. Tutaj Arka Gdynia, Wisła Płock 1-0. Niespodziewany lider z Płocka, bo tak trzeba powiedzieć, jednak o Wiśle Beniaminek, który do tej pory w 6 pierwszych meczach nie przegrał ani razu, teraz doznał porażki w Gdyni 1-0. Myślę, że dość nieoczekiwanej. Jednak tutaj w Gdyni nie poradzili sobie Płocczanie, przegrywając to spotkanie. No i to Arka wyszła z tego zwycięsko. No, wiecie, też można nawiązywać do analogii sprzed 3 lat. Niektórzy nawet próbują to robić i to pewnie nie tylko ja tutaj w swoim programie, ale też w innych programach można to usłyszeć, bo historia lubi się powtarzać, nieraz tak się mówi. No i tutaj zespół z Płocka, pamiętamy, 3 lata temu też wygrał 6 kolejnych spotkań, potem nagle przegrał w 7. kolejce, no i potem już było tylko gorzej i spadł do Betclic pierwszej ligi. Ja myślę, że teraz ta sytuacja się raczej nie powtórzy, ponieważ uważam, że się nie powtórzy. Dlaczego? Dlatego, że po prostu Wisła ma dużo mocniejszy skład niż wtedy i raczej nie wróżę tutaj Płocczanom, żeby mieli po prostu spaść nagle z PKO Ekstraklasy. Oczywiście myślę, że będzie ciężko im się utrzymać na topie, ale nie aż na tyle, żeby jednak ta historia sprzed 3 lat się powtórzyła. Ale taką analogię można sobie po prostu też tutaj dopisać i niektórzy to właśnie próbują, robią, no bo wiadomo, no, gdzieś ta historia, tak jak mówię, lubi się powtarzać, ale no też nie twierdzę, że to akurat teraz się zdarzy. Katowicka Gieksa zagrała mecz z Radomiakiem. Katowice i Radomiak zagrały mecz, w którym nikt tak naprawdę nie kalkulował. 5 bramek, emocje od do ostatnich sekund. Gieksa pokazała charakter, to była typowa śląska robota. Siła, pasja, pressing. Radomiak walczył, próbował, ale zabrakło im wykończenia. Kibice w Katowicach dostali to, co lubią najbardziej, czyli futbol. Na granicy szaleństwa, można powiedzieć. 5 bramek, zmiany sytuacji, zmiany akcji. I tutaj Gieksa wyszła tym razem zwycięstwo, tym bardziej, że ostatnio po meczu derbowym no, do jakiegoś wielkiego optymizmu, prawda, nie mieli tutaj szans, bo przegrali przecież wtedy 3-0 i zostali totalnie zdominowani przez Górnika Zabrze, gdzie Gieksa nie potrafiła zrobić w sumie niczego. Cracovia Legia na papierze faworyt był jasny, wydawało się, że Legia, ale Legia, jeśli chodzi o przyjazdy na ulicę Kałuży, niezbyt miło to wspomina, to nie jest pierwsza jakaś porażka warszawskiego klubu tutaj, na poziomie PKO Ekstraklasy. I Cracovia, która w tym sezonie, myślę, jest takim dużym zaskoczeniem in plus, też potrafiła sobie poradzić z warszawską Legią. Legioniści odpowiedzieli tylko jednym, Rajowicz strzelił, ale to nie wystarczyło. Cracovia udowodniła, że ich stadion jest po prostu, że oni na swoim stadionie czują się bardzo mocni. Także tutaj bez większych sensacji, chociaż no Legia jako uczestnik oczywiście, przedstawiciel nasz w Europie, no doznał kolejnej porażki. Pogoń Szczecin, Raków Częstochowa 2-0. Bramki Grosicki, Mikaru i tutaj Pogoń dobrze grała, wykorzystała ładna bramka Kamila Grosickiego, gdzie w polu karnym ta piłka się odbija, Grosik do niej, do tej bezpańskiej piłki dopada, świetnie sobie też ułożył ją na stopie, I uderzenie było naprawdę dobre, jeśli chodzi o Kamila Grosickiego, dało to prowadzenie. No i pod koniec meczu jeszcze mieliśmy podwyższenie wyniku na 2-0. Raków się starał, to nie jest tak, że Raków nie stwarzał jakichś sytuacji. Raków stwarzał te sytuacje, ale nie był w tym skuteczny. No i zakończyło się jak się zakończyło, czyli Częstochowianie po prostu ten mecz przegrywają, a co najtrudniejsze tutaj dla zespołu z Częstochowy, to to, że Raków jednak spada do strefy barażowej. Oczywiście ma rozegrane dwa mecze mniej, bo dla Rakowa był to piąty mecz ligowy, no ale nikt się przecież nie spodziewał przed rozpoczęciem tego sezonu, że Częstochowianie będą mieli aż tak bardzo pod górkę. No i tak to wyszło. Tak Raków przegrywa 2-0. No będą musieli, tutaj trener Papszun będzie musiał włożyć mnóstwo pracy, przeanalizować sobie te mecze. Akurat teraz przerwa na kadrę, więc będzie na to ku temu okazja, no bo sytuacja Rakowa nie wygląda zbyt dobrze, jeśli chodzi o ligę. Oczywiście nie wierzę w to, żeby Raków walczył o utrzymanie, bo samo to, że Raków naprawdę jest drużyną zbyt silną, zbyt dobrym składem i pewnie się wygrzebią, tylko to, że no, jeśli Raków będzie teraz tracił te punkty, potem będzie je ciężko po prostu nadrobić, a potem dochodzą mecze w Europie, więc no, będzie ciężko, jeśli chodzi tutaj o Raków. Może być ciężko, jeśli tutaj ze zdobyciem tytułu lub utrzymaniem się w pierwszej trójce, jeżeli jeszcze kilka meczy zawalą, potem te punkty mogą być nie do odrobienia. Poznański Lech, popularny kolejorz, ogrywa u siebie 2-1. To był prawdziwy roller coaster, Widzew prowadził, pachniało sensacją, ale Lech z chłodną głową i odrobiną szczęścia odwrócił losy tego spotkania. Najpierw karny, potem błąd bramkarza Łodzian i Fabiema zdobywa bramkę w Poznaniu. Po prostu był to była to pierwsza bramka, którą zdobywa Fabiema w barwach Lecha. No, Zobaczymy, czy będą następne bramki tego zawodnika. W każdym razie no, ta pierwsza na przełamanie już jest, a więc no, zobaczymy, jak to będzie dalej. Lech w każdym razie inkasuje też 3 punkty po trudnym meczu z Widzewem. No a Widzew po raz kolejny chyba zawodzi swoich kibiców. Dobry początek Łodzian. Bramkę nawet zdobył Bartek Pawłowski, ale ona nie została uznana z powodu jej pozycji spalonej. I jeżeli Widzew, no Widzew mierzy wysoko, prawda? Wiemy, że Widzew mierzy w tym roku wysoko, ale na razie no, mamy zmianę trenera w Widzewie. No, zobaczymy, jak to dalej będzie, bo jak widzimy, nie wystarczy tylko wydać kilku milionów złotych czy kilku milionów euro i będziemy wygrywali z każdym. Być może gdyby to były lata, moi drodzy, 90. i Widzew by wydał tyle pieniążków, to by robiło na kimś wrażenie. Być może wtedy Widzew nawet by, nie wiem, z 2-3 tytuły zgarnął pod rząd. Dzisiaj już te pieniądze nie robią aż takiego wrażenia w Ekstraklasie. Wiemy, że Ekstraklasa się rozwija i już tak, no powiedzmy, takie wydanie pieniędzy, tej ilości pieniędzy zainwestowanych Widzew na razie nie robi na nikim wrażenia. No a sama drużyna Widzewa, zobaczymy, jak będzie wyglądała w następnych spotkaniach. W każdym razie tutaj przegrywają w Poznaniu, chociaż nie grali źle, tak? Bo to też nie można powiedzieć, że Widzew gra jakoś tragicznie, nawet pod trenerem Sopicą też nie grał tragedii. Czasem mieli oni, dużo się mówiło o sędziowaniu w meczach Widzewa, czasem mieli pecha. No tu też w Lechu z poznańskim Lechem to też nie wyglądało tak, że Widzew grał jakąś tragiczną piłkę. No po prostu Lech okazał się skuteczniejszy i skasował 3 punkty. No Kolejorz na razie spisuje się dobrze w miarę. Chociaż jak wiemy, Kolejorz ma duże problemy też z grą w obronie i to zwłaszcza jak oglądało się mecze w Europie, to Kolejorz sobie no nie zawsze potrafi poradzić. Jaga wygrywa z gdańską Lechią 2-0. Lechia stworzyła kilka ciekawych sytuacji z przodu, jak to Lechia, no ale mecz jednak zakończył się porażką Gdańszczan, kolejną porażką Lechii. Lechia wprawdzie jest na 0, nie jest na minusie już, wygrzebała się z tego, ale tak naprawdę No, jeszcze daleka droga przed gdańską Lechią, żeby się wygrzebać całkowicie. Wygrzebać się całkowicie tutaj. No, przepraszam, bo kurczę, świeci mi to. Załóż. Wygrzebać się całkowicie z dołu tabeli. No i mówię, Lechia to jest radosny futbol. Futbol do przodu jest ok, z tyłu wygląda to gorzej. No tutaj jedna z drużyna, która Jagiellonii, która jest dobrze już poukładana, chociaż można było mieć obawy, prawda, bo duże zmiany nastąpiły w Białymstoku, to mimo wszystko Jaga okazuje się dużo lepsza niż drużyna Lechii. Wygrywają pewnie. Setna bramka Jesúsa Imaza na polskich boiskach i setna bramka dla Jagiellonii, a więc jest co świętować w Białymstoku, a Jaga ogólnie naprawdę wygląda całkiem, całkiem, całkiem dobrze, gdzie można było się, tak ja mówię, przy tych zmianach, prawda, kadrowych, które nastąpiły, można było różnie to odbierać, a jednak Białostoczanie i tutaj ukłon w stronę trenera Siemieńca wyglądają bardzo dobrze. Zagłębie Lubin z Piastem Gliwice, dobry mecz. Gliwiczanie prowadzili w tym meczu do 98 minucie i wtedy padł remis. No, był Piast bliski zwycięstwa, no ale tego zwycięstwa nie ma. Nadal jest drużyną, która jeszcze nie wygrała żadnego spotkania. Jest to trzeci remis Piasta, tym razem na wyjeździe w Lubinie. Zobaczymy. No, sytuacja Piasta jest też niezbyt ciekawa. Oczywiście to jest początek sezonu, ale no Piast mnie jakoś nie przekonuje, no chociaż w ostatnich trzech meczach 3 remisy, no ale remisami w lidze się utrzymać niestety nie da. Zabrzański Górnik i tutaj grał z Motorem Lublin u siebie i wydawało mi się, że Górnik po meczu z Gieksą powinien sobie tutaj bez problemu poradzić, jednak tak się nie stało. To goście z Lublina wygrali to spotkanie 1-0. No, kibice w Zabrzu musieli przełknąć oczywiście ten gorycz porażki. Chyba, no wiadomo, nikt nie był z tego powodu zadowolony, tym bardziej, tak jak mówię, że tydzień prędzej Górnik dominuje nad zespołem Gieksy i to bardzo. No tu nagle coś się dzieje i nie potrafią Zabrzanie wygrać meczu z Motorem. Beniaminek z Niecieczy versus Korona Kielce. Kielczanie udowadniają, że są drużyną z charakterem, są drużyną silną. Bruk-Bet wprawdzie próbował się postawić Koronie, ale się nie udało i Korona wygrywa z Bruk-Betem 1-3 na wyjeździe, na trudnym terenie. Mecz był bardzo ciekawy. Świetnie forma Błanika tutaj. No, także widzicie, odszedł Fornalczyk, teraz znowu do głosu dochodzi Błanik. Zobaczymy, czy <laughs> zostanie on w Koronie, czy też po rundzie ją opuści. Na razie tam oczywiście nikt o tym nie myśli, ani sam zawodnik, ani działacze Korony. W każdym razie, no, Kielczanie mogą być zadowoleni. Kolejne trzy ważne punkty. No, myślę, że Korona to oczywiście nie jest drużyna na górę tabeli, że to będzie drużyna gdzieś tam na ten spokojny środek, ale myślę, że jeśli chodzi o walkę o utrzymanie, to trener Jacek Zieliński tutaj, myślę, może patrzeć pozytywnie, chociaż jak wiemy, drużyny przeżywają różne fazy podczas sezonu, czasami jest bardzo dobrze, wygrywają seriami, potem zdarzają się zadyszki, ale myślę, że Korona tu raczej z utrzymaniem się nie powinna mieć problemu. No i tak kończymy tę siódmą kolejkę. Emocje kipią, tabela zaczyna się nam układać, każda drużyna zna już swoją wartość, ale uwaga, to była, każda drużyna zna już swoją wartość, ale no teraz czas na kadrę. Zobaczymy, jak to się będzie układało naszej kadrze, którzy, jak wiemy, kadrę, którą przejął Jan Urban i która zmierzy się z Holandią i z drużyną Finlandii. Na te mecze czekamy na debiut Jana Urbana w roli selekcjonera, a na tę chwilę, na czas właśnie tutaj poświęcony na kadrę, Ekstraklasa grać nie będzie, a więc następni ekstraklasowi gladiatorzy będą dopiero po zakończeniu oczywiście tego zgrupowania. No i cóż, moi drodzy, ja żegnam Was, dziękuję Wam za suby kanału Marko Polska Piłka, dziękuję Wam za lajki, za opinie Wasze i my słyszymy się oczywiście w następnych programach, bo jeszcze w tym tygodniu i Betclic Pierwsza Liga na tapecie u mnie na kanale i słyszymy się też zrobię taki program przed meczami kadry, gdzie poopowiadam Wam troszeczkę, co ja myślę na temat powołań, na temat szans. To będzie program poświęcony kadrze. No i oczywiście zapraszam Was serdecznie, moi drodzy, Na kolejną transmisję na kanale Marko Polska Piłka. Jeszcze czekam tylko na zgodę z bytomskich Szombierek, ale myślę, że z tym nie powinno być problemu. Będzie to mecz, no już niech już będzie ta nazwa tutaj obowiązująca na Śląsku, czyli Pierwsza Liga Śląska. Szombierki Bytom zmierzą się u siebie z wiceliderem Zniczem Kołbuck. To jest niedziela, godzina 17 na stadionie przy ulicy Modrzejewskiego. Myślę, że będzie ciekawie, więc zapraszam Was na tego live'a, na tą relację. Ostatnio, jak wiecie, byłem na Nadziei Bytom, która zgrała z Nitro, Krupski Młyn, A-klasa, bardzo fajny mecz, ciekawy do oglądania i mam nadzieję, że tutaj i na Szombierkach też będzie ciekawie. To tyle, moi drodzy, ode mnie. Ja jestem Marko, a kanał Marko Polska Piłka jest dla Was, jest stworzony z pasji.
Włącz to na ekran, każdy fan futbolu wie, że to Mekka. Brzmi jak hymn stadionu, czujesz ten vibe? Kliknij, subskrybuj, to twój piłkarski raj.